Cześć, z tej strony Aga Mirkowska. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać taki szybki tutorial, jak wykonać świąteczne poinsencje z wykorzystaniem Color Glow do pokolorowania poinsencji. Te poinsencje, czy też róże betlejemskie pomalowane Color Glow pięknie się mienią. Zauważcie, o tutaj mam kolor garnet, z tego co pamiętam. Tak, to jest kolor garnet. Spróbuję zrobić Wam na filmie z Fire Opal. Zobaczycie, jakie są różnice, jeżeli chodzi o te odcienie czerwieni. Chciałabym też użyć perłowego Color Glow, a jak ktoś nie ma Color Glow, to może gdzieś w swoich zakątkach znajdzie Shiny Powders. One też się świetnie nadadzą do pomalowania płatków poinsencji. I tutaj właśnie taki pomalowany tym perłowym pigmentem kwiatuszek zrobiłam. Czego będziemy potrzebować? Będziemy potrzebować na jednego kwiatka dwóch sztuk płatków wyciętych z wykrojnika. Ja użyłam tutaj takiego wykrojnika w takim nieregularnym kształcie i to są te większe płatki, natomiast ten mniejszy kwiatek to są takie mniejsze płatki. I takich płatków będziemy potrzebowali dwa na jednego kwiatka. Widzicie, tu mam mniejsze, tu są większe te płatki. Zacznę od dwóch większych. Okay, tutaj została mi dziurka. Ja już mam takie wykrojniki, gdzie w środku jest dziurka. Jeżeli takiej nie macie, to trzeba będzie zrobić ją później. Co jeszcze będziemy potrzebować? Będziemy potrzebować na środek białe pręciki bądź kolorowe pręciki, jak to woli, i kawałek drucika, klej termiczny, nagrzewnicę, wodę w atomizerze oraz pędzel. No i od czego zaczynamy? No zaczynamy od pomalowania tych naszych kwiatków. Ja je maluję tylko z jednej strony, one będą naklejane na kartkę, więc nie potrzebuję tutaj ich malować z drugiej strony. Wykroiłam sobie dwa płatki, zrobiłam to z papieru akwarelowego o gramaturze 180 gramów, więc jest to taki dosyć cienki papier akwarelowy. No i teraz spsikuję delikatnie wodą i będziemy malować. Jako pierwszy wybiorę ten Color Glow w kolorze perłowym. Zauważcie, jak się pięknie mieni. Mam lekko zwilżony, ale nie mokry pędzel. Nabieram dosyć dużą ilość tego proszku i maluję płatek. Tu mam niestety brudną folię od czerwonego, więc muszę sobie to wymienić. Z tego zrobię zaraz czerwony.
No nic, dobrze, że mam nadmiar płatków. Spróbujemy jeszcze raz. Tak jak mówię, pędzel jest zwilżony. Jeżeli macie wodę w słoiczku, tak jak ja tutaj, to należy później wytrzeć go na przykład o pieluchę tetrową. Jeszcze raz psikujemy delikatnie te nasze płatki, nabieramy proszek i malujemy. Wiadomo, im więcej proszku nabierzecie, tym będzie to mocniej pomalowane. Tak jak mówię, te poinsencje są w kolorze perłowym. Jeżeli weźmiecie inny kolor proszku Color Glow, troszeczkę wody, inny kolor proszku Color Glow, no to będziecie mieli po prostu inny kolor. Nabierajcie bardzo mało wody tutaj, ponieważ ten papier akwarelowy jest niskiej gramatury, żeby Wam po prostu nie przemógł. Przenoszę sobie na taką miękką tackę do formowania kwiatków i lekko podsuszam. W momencie, kiedy kwiatki są podsuszone i ten kolor już mi się tutaj dobrze trzyma, obracam płatki na lewą stronę i spsikuję, czy na tę stronę, którą nie malowałam, i spsikuję delikatnie wodą. Biorę dłutkę. Wielkość dłutka będzie zależała od wielkości Waszego płatka. Trzeba je dobrać tak, żeby te płatki nam się tutaj od środka do wewnątrz bez problemu zawinęły. To chyba znowu gdzieś położyłam, o, na czymś czerwonym, ale to nic. Trzeba będzie za chwilkę umyć tą moją podkładkę. Color Glow mają to do siebie, że pod wpływem wody ten kolor może Wam troszeczkę się gdzieś tam rozpuszczać, więc dobrze jest po każdym robieniu kwiatków różnymi kolorami to wysuszyć. No i suszymy teraz od środka. Te płatki powinny Wam się na skutek suszenia zawijać jeszcze do środka. I drugi. O. Czy można gdzieś tutaj jeszcze podczas suszenia je delikatnie do środka zawinąć. No i okej. Niestety na skutek suszenia ta podkładka się wygina. Mamy tutaj moje dwa płatki.
I należy je teraz skleić i w środku przeciągnąć pręciki. Ile biorę pręcików? Ja tutaj wzięłam około 10 albo 12, więc mam 2, 4, 5, 6 pręcików. Biorę kawałek drutu i w środku je zginam na druciku. Zawiązuję sobie w ten sposób. Przyciskam sobie tutaj jeszcze w gąbeczce te płatki, żeby w środku były przygięte i nabijam. Sprawdzam, jak to wygląda. Myślę, że jest ok. Oczywiście, jeżeli chcecie, możecie użyć pręcików zrobionych samemu. Mogą to być pręciki, no i przyklejam pręciki przy pomocy kleju termicznego. Mogą to być pręciki wykonane z papieru, mogą być mniejsze, mogą być większe, może być ich mniej, może być ich więcej. To zależy już od Was. I to jest moja pierwsza warstwa poinsencji. No i teraz warstwa druga. Również tutaj daję troszeczkę kleju termicznego i układam płatki tak, aby się jeden na drugi nie nakładał. Jak już mi się skleją, obcinam i jeszcze się staram troszeczkę go spłaszczyć. Także tak wygląda pomalowany color glow, tak wygląda pomalowany kwiatek przy pomocy Shiny Powders. Tutaj bardzo podobna jest ta kolorystyka. No i teraz tu mam kwiatek pomalowany, no taki kolorem garnet. To jest taki piękny, piękny czerwony, ale to jest taki delikatny czerwony. Bym powiedziała nawet, nie chcę powiedzieć, że pastelowy czerwony, ale coś w tym kolorze. Oczywiście, jeżeli chcecie, możecie również kolor glowy mieszać ze sobą, tak? Możecie cieniować te kwiaty. Tutaj jednak troszeczkę sobie tą tackę wymyję. Możecie robić ciemniejsze, jaśniejsze oczywiście te kolory. Więc wszystko jakby tutaj zależy od Waszej wyobraźni. O, moja tacka jest już czysta, więc możemy się brać za kolejnego kwiatka. To jest ten, który zaczęłam malować na perłowo.
No to nic nam nie szkodzi na przeszkodzie, żeby go domalować na czerwono. I tak jak mówię, delikatnie spryskuję. I teraz wybieram kolor Fire Opal. To jest taki czerwony. Zależy mi na tym, żeby mieć pięknie czerwone poinsencje. Delikatnie namaczam pędzelek w wodzie. Ja właśnie mam tutaj taką pieluchę tetrową, delikatnie to wycieram i maczam w moim proszku i nanoszę na mojego kwiatka. Jak widzicie, ta czerwień jest dużo mocniejsza niż od tego koloru garnet. Bardzo mi się podoba. I tak jak mówię, jak proszku jest więcej, to ten płatek będzie ciemniejszy. Jak weźmiecie mniej proszku i więcej wody, tak, to też wszystko zależy od wody, no to niestety będzie jaśniejsze. Tu kolor może być na tym drugim płatku lekko przekłamany, bo już nałożyłam troszeczkę na to koloru perłowego. Jeżeli czujecie, że ten proszek Wam się nie rozpuszcza, no to trzeba troszeczkę wziąć więcej na niego wody, na pędzelek troszeczkę bardziej go zwilżyć. No i co? No i suszymy teraz. Suszymy sobie na tej stronie na płasko. Podczas suszenia ten color glow będzie delikatnie zmieniał kolor. Płatki zaczną się podnosić, no i po prostu wtedy należy suszenie. O, uciekły mi tutaj kwiatuszki. Suszenie należy zakończyć. Piękny czerwień, to jest kolor Fire Opal. Oczywiście możecie użyć dowolnych, ulubionych przez Was kolorów Color Glow. No i znowu obracamy na drugą stronę, lekko psikamy wodą i bierzemy dłutko. Jakieś takie długie, duże, za duże kuleczko, za duże kółeczko. I zaginamy te kwiatuszki do środka. Jeżeli dacie za dużo wody, no to niestety ten papier akwarelowy 180 gramów może Wam się rwać. I wtedy jak już Wam się porwie od zamoczenia, no to po kwiatkach. I suszymy teraz od tej drugiej strony. Tu pod wpływem suszenia te płatki nam się zaczynają zwijać do środka.
O, ten kolor to jest idealny kolor świąteczny. Słuchajcie, Fire Opal to jest mój, wydaje mi się, must have do poinsencji. Kwiatki są naprawdę szybkie. Ja nie lubię jakby dużo czasu poświęcać na kwiatki. Teraz wezmę chyba 10 pręcików, więc troszkę mniej. Ogółem, jeżeli Wam kwiatki wyjdą w jakiś sposób krzywo albo gdzieś tam Wam wychodzi klej termiczny, to nic nie szkodzi na przeszkodzie, żeby dołączyć tutaj do środka gdzieś brokaty, różnego rodzaju posypki, mikę, masę różnych posypek w sklepie 13 Art znajdziecie, takie, żeby sypać do środka. Również fajnie nadadzą się tusze akrylowe Liquid Acrylic do malowania tych środeczków. Jeżeli chcemy, żeby miały jakieś, zaraz Wam pokażę. Myślę, że tu spróbujemy je pomalować na złoty kolor. Możecie też sobie wyciąć trzecią taką poinsencję, taki płatek i zrobić z tyłu listki. To jeżeli chodzi o listki, to tu idealnym kolorem będzie emerald, szmaragdowo. To jest taka piękna, soczysta zieleń. I myślę, że sprawdzi się tu idealnie. Można go troszeczkę zmieszać z jakimś brązem, na przykład Tiger Eye. I wtedy będziecie mieli taką fajnie złamaną zieleń. Tu coś mi płatek się gdzieś na bok. I dociskam od spodu. I dociskam od zewnątrz. Obcinam mój ogonek. Nie potrzebuję takiego. I to jest moja poinsencja w kolorze Fire Opal. Jest różnica. Ja może pokażę to na jakimś białym, jakąś białą karteczkę. Pokażę to na białym tle, żeby było widać. Jest różnica. Ten jest taki bardziej w róż, bardziej pastelowy, a ten jest bardziej nasycony, piękna, piękna czerwień. Pokażę Wam jeszcze, jeśli chodzi o dodatki tutaj. Robiłam porządki w szafie i nic nie mogę teraz znaleźć. Jeżeli chodzi o dodatki, to można pochlapać sobie te poinsencje białym tuszem akrylowym, albo można dodać W szczególności do tych czerwonych. Troszeczkę złota. Tu mamy złoty, mamy srebrny tusz akrylowy, mamy piękną świąteczną zieleń, jest pomarańcz, jest też taki róż, jeżeli ktoś robi różowe poinsencje i woli na przykład tego typu Candy Christmas, to takie kolory też są. Jak z tymi tuszami można sobie poradzić? No więc odkręcam mój tusz. On bardzo brudzi, dlatego tą pipetę odkładam od razu na... No, trzeba zamieszać. Tusze mają to do siebie, że ten brokat się trochę oddziela i przed użyciem trzeba go odpowiednio zamieszać. Tu pipetę sobie odkładam, tak żeby mi nie brudziła. To jest kolor Old Gold, stare złoto. Teraz potrzebuję jakiś pędzelek. I oczywiście możecie nakładać to pędzelkiem, możecie pochlapać, tak? Możecie sobie o te pręciki tu pięknie pomalować na złoto, dorzucić tam jeszcze jakichś złotych elementów. To muszę podkleić tego jednego płatka. To jest właśnie te płatki, jeżeli z tego papieru akwarelowego damy zbyt dużo wody, no to niestety te płatki mogą, trzeba jeszcze dokleić. O. Tu możemy, mówię, dodać troszeczkę brokatu i mamy pięknie mieniącą się poinsencję. Kto co lubi, można oczywiście też do środka nasypać różnego rodzaju posypek. Można zrobić takie, że tak powiem, zupełnie gładkie poinsencje i dopiero później na pracy je chlapać i nim malować. Myślę, że są bardzo efektowne, w szczególności bardzo mi się podobają te perłowe. Myślę, że pięknie będą wyglądać na kartkach i na layoutach. Dziękuję Wam ślicznie za uwagę i zachęcam do zakupów. Tak jak mówię, każdy myślę znajdzie tutaj jakiś kolor dla siebie. Dzięki wielkie, pa pa!